Czytałem dzisiaj ten tekst rano przed Najświętszym Sakramentem, który wystawiłem na ołtarzu. Zamykałem oczy i myślałem o tym, ile mi Bóg wybaczył w życiu. Ile mi wybaczył zmartwychwstały Pan. Pomyślcie o tym przy wieczornej modlitwie. Ile wam wybaczył zmartwychwstały Pan? W jaki sposób was osądza? Pomyślcie, czy się wam mogło w życiu zdarzyć coś lepszego, niż mieć takiego sędziego. A potem spróbujcie chociaż w myślach zmienić swoje sądy w stosunku do ludzi, których odrzucacie, których uważacie za niewartych rozmowy, których uważacie za takich, do których domu się nie wchodzi, których traktujecie jak nieczystość. Pomyślcie, czy zmartwychwstały Jezus nie mówi wam tego, co powiedział Szymonowi. Nie nazywaj nieczystym tego, co Bóg oczyścił. Czyli zobacz moje działanie także w ich życiu. Zanim żeś do nich poszedł, to ja w ich życiu działam. Zobacz, zobacz. Myślę, że te dwa doświadczenia, to znaczy uświadomienie sobie, ile Bóg mi wybaczył, i to drugie, poddanie się Jego osądowi w stosunku do tych, którzy wokół nas żyją, jakoś nas otaczają, bliżej, dalej. Te, te dwa doświadczenia sprawią, że będziemy mogli usłyszeć to polecenie Jezusa. Idźcie i ogłoście, i idźcie i zaświadczcie. Ogłoście i zaświadczcie, że Jezus Chrystus powstał z martwych. Amen. Amen.